Holandia jeden, Polska jeden. Myślę, że możemy być absolutnie ukontentowani i zbudowani tym debiutem Jana Urbana i wyszarpanym punktem z perspektywy reprezentacji Polski. Cześć, dzień dobry moi drodzy, ja nazywam się Piotr Rzepecki, zebraliśmy się tutaj, by pomówić o tym, co wydarzyło się wczoraj w Rotterdamie, a więc ten wyjątkowy bój z perspektywy biało-czerwonych i ważny, taki powiedziałbym budujący naszą mentalność, remis z Holandią. Na samym początku jednak, zanim przejdziemy sobie do smaczków i detali, do takiej kompleksowej oceny biało-czerwonych i do tego, co funkcjonowało i nad czym też trzeba się skupić w kontekście rywalizacji tej domowej z reprezentacją Finlandii, serdeczna prośba do Was o zostawienie łapki w górze pod filmem, subskrypcji kanału, plus też przypominam o wsparciu mojego kanału poprzez platformę Tipply, Patronite, czy też postawienia mi kawki, jako że to jest materiał do porannej kawki, także serdecznie prośba o aktywność. A teraz startujemy, pomówmy sobie o rzeczach ważnych, a więc o tym występie biało-czerwonych, który jednak był taki bardzo budujący pod kątem właśnie tej rywalizacji z Finlandią, a więc mecz, który wydawać by się mogło, że był takim spotkaniem dla Jana Urbana, w którym może tylko wygrać, w którym nie może przegrać, gdyż generalnie biało-czerwoni no raczej byli skazywani na pożarcie. A tymczasem się postawiliśmy, mimo tego, że jednak nie był to mecz idealny momentami. W zasadzie też takie filozoficzne pytanie, że czy istnieje mecz idealny. Natomiast mam wrażenie, że po tej naprawdę średniej pierwszej połowie wybiegliśmy na drugą z takim przekonaniem o własnych możliwościach. Plus też na pewno warto dodać, że wielkimi momentami tego meczu Holandia, mam wrażenie, nas lekceważyła, gdyż było mnóstwo momentów, kiedy zespół trenera Ronalda Koemana mógł ten mecz zamknąć, a jednak mocno szwankowała finalizacja. Co prawda dziś mówimy o spotkaniu z Holandią, natomiast mam dla Was specjalny komunikat, wybiegając troszkę w przyszłość, dotyczący meczu Polaków z reprezentacją Finlandii, ponieważ wraz z partnerem dzisiejszego materiału, a więc firmą TOTALbet, legalnym polskim bookmacherem, przygotowaliśmy dla Was specjalną ofertę. Chodzi o dodatkowy freebet w wysokości stu złotych za wygrany dowolny zakład na mecz Polska-Finlandia. Gracz rejestruje się kodem trzysta sześćdziesiąt pięć dni, pisany wielkimi literami, i obstawia dowolny zakład na mecz Polska-Finlandia za złotówkę. Jeśli jego kupon okaże się wygrany, to otrzymuje od TOTALbet ekstra sto złotych. Oczywiście szczegóły tej promocji znajdziecie w opisie tego filmu na dole. Oprócz promocji Total Free, każdy gracz ma również możliwość skorzystania aż z trzech zakładów bez ryzyka. Oznacza to, że każdy gracz ma możliwość zagrania aż trzech zakładów i w przypadku ewentualnej przegranej wszystkie środki zostają zwrócone na konto główne gracza. Bardzo ważna informacja jest taka, że w TOTALbet istnieje również gra bez podatku. Wystarczy na kuponie umieścić trzy mecze z kursem nie mniejszym niż jeden trzydzieści i podatek automatycznie znika. Grajcie odpowiedzialnie, pamiętajcie, że wszystkie oferty przeznaczone są wyłącznie dla osób, które mają ukończone osiemnaście lat.
Natomiast zaczynając tę cenę tego meczu, zacznę może tak od końca, więc od zmian, bo wydaje mi się, że tutaj te korekty były kluczowe i gdzieś tam mocno ekstraklasowa zmiana w postaci trzech zawodników wchodzących, czyli to jest Kamil Grosicki, Bartosz Kapustka, a także Paweł Wszołek. Mocno nieoczywiste korekty, bo wydaje mi się, że gdzieś na pewno nie obstawialiśmy, że zejdzie Zalewski, że zejdzie Szymański czy też Zieliński, a więc zawodnicy z mocnych lig zagranicznych, a tymczasem trener Urban na bazie prawdopodobnie swojej długiej pracy jako trener Górnika Zabrze w Ekstraklasie docenił też jakość i potencjał zawodników z naszej ligi. Natomiast fakty są takie, że tak naprawdę ta bramka na jeden do jednego rozpoczęła się od tego pressingu duetu Wszołek-Kapustka, potem to fenomenalne zagranie w prostopadłe, kiedy nad piłką nabiega Grosik, kiedy ją przepuszcza, później z kolei Świderski, który dostrzega Matiego Casha, no i ta spektakularna bomba w wykonaniu zawodnika Aston Villa. To, co też mi się podobało w tym meczu, to na pewno gdzieś dyspozycja Casha, który momentami był być może irytujący, ale miał jedną ważną cechę. Kiedy miał okazję, kiedy miał sytuację, to nie kalkulował i ładował na bramkę przeciwnika. Oczywiście możemy to oceniać dwojako, więc przede wszystkim brak koncepcji na inny sposób wykończenia ataku, czyli bieg gdzieś na dużej prędkości i strzał z dystansu, no ale z drugiej strony mam wrażenie, że musimy czasami szukać sytuacji nieoczywistych i sposobu na atak, których nie spodziewa się rywal. I wydaje mi się, że Holendrzy jakby doskonale wiedzieli, że będziemy szukać tych piłek prostopadłych czy takich wrzutek na Roberta Lewandowskiego, stąd był doskonale kryty, plus jednak to nie było, tak mówiąc obiektywnie, dobry mecz Lewego, ale też trzeba pamiętać, że on jest na razie zawodnikiem jedynie rezerwowym w Barcelonie i brakuje mu takiej naturalnej pewności siebie. Natomiast jeżeli chodzi o samą ofensywę, to to wyglądało świetnie z dwóch przyczyn. Przede wszystkim naprawdę fajnej, brawurowej gry, moim zdaniem Jakuba Kamińskiego, który brał tę grę na siebie, który też udowadnia, że jest jednym z liderów i chce brać na siebie odpowiedzialność, plus też na pewno znakomita gra Matiego Casha, czy też Nikoli Zalewskiego na wahadłach, gdyż mimo tej zmiany formacji cały czas jednak wracamy do podstaw, jeżeli chodzi o mocne wahadła i te akcenty, jeżeli chodzi o boczny sektor boiska, co było mega widoczne w tym meczu w Rotterdamie. Duże też słowa uznania na pewno należą się Bartoszowi Sliszowi, który rozegrał cały mecz i który wykonał naprawdę monstrualną pracę, który targał to spotkanie, który był aktywny w ofensywie, w działaniach obronnych, który porządkował tę grę i który moim zdaniem pokazał, jak powinna grać modelowa szóstka w reprezentacji. Jeszcze przed tym meczem wydawało mi się, że zdecydowanie bliżej do pierwszego składu będzie mu Jakub Piotrowski, jakby na bazie jego dobrych występów w Udinese, jednak też, no mając na uwadze, że to jest zdecydowanie mocniejsza liga niż M L S. Natomiast były legionista pokazał, że w tej kadrze czuje się znakomicie i w tym pomyśle Jana Urbana może być właśnie taką modelową szóstką, więc takim zawodnikiem od zadań specjalnych, który tę grę znakomicie porządkuje i który jednocześnie nie jest jakoś bardzo wyeksponowany. No znakomicie też zdajemy sobie sprawę, że często rola szóstki jest bardzo niedoceniana, często taka niewidoczna, ale szalenie potrzebna.
No i też trzymając się przy tych pozytywach, na pewno warto pochwalić debiutanta, czyli Przemka Wiśniewskiego, który pod koniec meczu zszedł z lekkim urazem, natomiast to był naprawdę w jego wykonaniu mecz znakomity, jak na debiut, jak na tę klasę rywala i wydaje mi się, że teraz czekamy na więcej, biorąc pod uwagę jego regularną grę w drugoligowym klubie włoskim, a więc Spezii, plus też mając na uwadze jakby znajomość z Janem Urbanem, no przecież ten szkoleniowiec prowadził go w Górniku Zabrze i doskonale zdaje sobie sprawę z atutu Wiśniewskiego i też, że może być wkomponowany właśnie w ten blok defensywny, a więc z prawej strony Matty Cash, potem Wiśniewski, Jan Bednarek i Jakub Kiwior, czyli ten nasz duet w portugalskim Porto. Dużo było plusów, ale też oczywiście można pomówić o minusach, a więc o tym, co nie funkcjonowało. Przede wszystkim mam wrażenie, że zbyt często oddawaliśmy przestrzeń Holendrom, którzy jednak mieli miejsce, żeby rozgrywać, żeby swobodnie atakować. Natomiast tak patrząc obiektywnie, wydaje mi się jednak, że podopieczni trenera Koemana w pewnym momencie nas zignorowali, jakby mając taką świadomość, że ten mecz już jest wygrany, wystarczy go lekko przebiec, dobiec i samo się wszystko wygra. Tymczasem Polska, jak taki przyczajony tygrys, zaatakowała w końcówce. Oczywiście to się wszystko rozpoczęło od tych znakomitych zmian i czytania gry przez Jana Urbana. Natomiast patrząc też tak szerzej pod kątem tych naszych najbliższych meczów, absolutnie nie możemy odpuszczać, bo wydaje mi się, że ten pierwszy egzamin zdany i teraz, jeżeli chodzi o biało-czerwonych, absolutnie kluczowy, kluczowy, kluczowy mecz, bo to jest ta rywalizacja domowa z Finlandią, a więc spotkanie, tak mówiąc skrótowo, o drugie miejsce w naszej grupie eliminacyjnej. Tak zresztą wygląda sytuacja w naszej grupie G, w naszej polskiej grupie w walce o ten Mundial dwa tysiące dwudziesty szósty i tutaj mówimy o szalenie w istotnym meczu z reprezentacją Finlandii w Chorzowie, a więc takim spotkaniu, które nam zamknie ten wrześniowy dwumecz, bo tak naprawdę trener Urban podszedł do sprawy kompleksowo, z pewnością też mając gdzieś w świadomości zejście Lewandowskiego po sześćdziesięciu minutach, żeby też nasz lider i kapitan przygotował się w pełni na spotkanie z Finlandią. Natomiast fakt są takie, że wszyscy mamy po siedem punktów, zarówno my, Holandia, jak i Finlandia. Warto też dodać, że zespół trenera Koemana mierzy się w siódmego września z Litwą na wyjeździe i w zasadzie można już dopisać im trzy punkty, a więc to będzie najprawdopodobniej dziesięć oczek po tym kolejnym spotkaniu. My jednak musimy wygrać z Finlandią, żeby gdzieś w tych meczach bezpośrednich z tym rywalem wypaść lepiej, jednocześnie też żeby odskoczyć, no i walczyć o ten nasz taki cel, powiedziałbym minimum, jeżeli chodzi o plan na mundial, a więc walkę o baraż. Jeżeli chodzi o konkretnie gdzieś te sytuacje w playoffach, baraże, z kim dokładnie zagramy, jakie mamy szanse procentowe i też co mówią liczby, o tym niebawem pojawi się osobny materiał, bo wydaje mi się, że też należy na to spojrzeć tak kompleksowo i szczegółowo jeszcze przed spotkaniem z Finlandią, także jeszcze przed tym meczem niedzielnym pojawi się na moim kanale taki materiał, w którym omówimy sobie procentowe szanse i skupimy się gdzieś właśnie na matematyce, a więc zadamy sobie takie pytanie, co mówią liczby w kontekście walki reprezentacji Polski o Mundial dwa tysiące dwudziesty szósty.
Jeżeli jeszcze chodzi o samo spotkanie, bo tak sobie przygotowując się do tego meczu, komentując go na kanale, patrzyłem na poprzednich selekcjonerów i ich debiuty, to jednak wydaje mi się, że Jan Urban osiągnął najbardziej spektakularny wynik, jeżeli chodzi o mecz pierwszy w roli selekcjonera. Oczywiście mówimy tutaj o klasie rywala, plus też gdzieś zestawiamy to wszystko z taką wagą realną meczu, czyli to, czy, czy, czy jest to mecz o punkty, czy też jest to starcie towarzyskie, bo tak zestawiając sobie poprzednich selekcjonerów, jak zresztą w tej chwili widzicie, to jest siódemka poprzednich selekcjonerów reprezentacji Polski, zaczynając od ostatniego, więc Michała Probierza, który jako jedyny wygrał w swoim debiucie na przestrzeni ostatnich lat. Natomiast tutaj Michał Probierz miał absolutnie najłatwiejszego rywala, bo była to rywalizacja co prawda o punkty eliminacyjne, natomiast mecz z Wyspami Owczymi, a więc rywalem o zdecydowanie słabszym potencjale. Do tego też Fernando Santos, który zaczynał eliminację do Mistrzostw Europy dwa tysiące dwudziestego czwartego, porażka w Pradze z Czechami. To też był debiut Michniewicza w meczu towarzyskim ze Szkocją. Zaraz później graliśmy ten arcyważny finał baraży z reprezentacją Szwecji o mundial w Katarze. To też był remis Paulo Sousy z Węgrami, walka w eliminacjach Mistrzostw Świata dwa tysiące dwudziestego drugiego. To też był remis Jerzego Brzęczka z Włochami w meczu Ligi Narodów. Zresztą bardzo dobry mecz, w zasadzie tak patrząc tylko na styl gry, który prezentowaliśmy, chyba nawet jeden z najlepszych meczów za kadencji Brzęczka, czy też wcześniej porażki Adama Nawałki ze Słowacją towarzysko, czy też ta porażka dosyć niespodziewana towarzyska z Estonią za kadencji Waldemara Fornalika. Także stawiając sobie tych wszystkich selekcjonerów, myślę, że tutaj już możemy być ukontentowani, bo Jan Urban zrobił więcej niż wszyscy poprzedni. Natomiast wiadomo, że nie możemy być już najedzeni, tylko cały czas musimy być głodni w kontekście tych kolejnych gier reprezentacji Polski, więc teraz cel nazywa się Finlandia i ważne spotkanie na arenie w Chorzowie. Dajcie, moi drodzy, znać, jakie są wasze wrażenia i takie refleksje po tym spotkaniu i czy jednocześnie podoba wam się ten pomysł i styl, który preferuje Jan Urban, no bo gdzieś namacalny był ten jego pomysł, a więc formacja z czwórką z tyłu, natomiast tylko na papierze, bo wydaje mi się, że w tych fazach ataku było widać, że Matty Cash podchodzi zdecydowanie wyżej, Jakub Kiwior się cofa i tworzy ten tercet środkowych obrońców i to rzeczywiście funkcjonuje dobrze, plus też zbierający wszystkie piłki, taki odkurzacz, taka ośmiornica, Bartosz Slisz, do tego też grający w roli dziesiątek Kamiński, Szymański, cofnięty troszeczkę na ósemce Piotr Zieliński, czy też aktywny Robert Lewandowski. No generalnie na tle tego rywala to się sprawdziło, natomiast wiadomo, że musimy patrzeć na to wszystko szerzej, kompleksowo, a więc prawdziwą weryfikacją dla nas będzie jednak mecz z Finlandią, kiedy to Finowie oddadzą nam piłkę i być może my, albo nawet nie być może, tylko na pewno będziemy musieli częściej grać w, poprzez właśnie atak pozycyjny, czego generalnie my nie lubimy, ale to też będzie dla nas znakomity test pod kątem właśnie walki o punkty eliminacyjne. Ja nazywam się Piotr Rzepecki, to jest kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce. Dajcie koniecznie znać, moi drodzy, jakie są wasze wrażenia i tutaj też przewidywania, jeżeli chodzi o spotkanie Polska-Finlandia, plus też jak oceniacie debiut Jana Urbana w roli selekcjonera reprezentacji Polski. Jeszcze raz wielkie dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia.